Przecież mi w liście, że kiedy pada, kiedy nas na deszczu mokną. Siadasz przy stole, wyjmujesz farby i kolorowe otwierasz okno. Krawy i drzewa są takie szare, bardzo pupnią przybrał rozmiar. Dziś tak smutno, szepce zegarek o to, się co mi go nie potrzeba. Więc chodź, pomaluj mój świat, na żółto i na niebiesko. Niech na niebie staje nie tęczona malowana twoją kredką. Więc choć pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zarzmi pełnym słońcu, kolorami całej ziemi. Za siódmą górą, za siódmą rzeką Twoje nie zamieniasz na pejzaże. Nie wiem, czy w ty by bydlakłe słońce Oświetla ludzkie, bydlakłe twarze. Więc chodź, pomaluj mój świat Na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana Twoją, Kredką. Więc choć pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zaśni w pełnym słońcu kolorami całej ziemi. Więc choć pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tę malowana Twoją. Kredką, więc choć pomaluj mi życie, Niech świat mu się zarumieni, Niech mi zaży pełnym słońcu kolorami całej ziemi.